Czołem, moi drodzy widzowie, jesteśmy w trzecim odcinku kariery Eintrachtem Frankfurt, oczywiście. Budowanie potęgi ciąg dalszy. Mamy drugi mecz, przed nami Wolfsburg. Po świetnym debiucie w lidze wygraliśmy 3-0 na wyjeździe. I już wam mówię, jakie nastąpiły zmiany w składzie. Otóż na lewej obronie znaleźliśmy lepszą opcję i będzie tam występował Hasebe, środkowy obrońca. Lindstrom wchodzi na ofensywnego pomocnika za Kamadę. Kamadę cofnąłem na środek. Zobaczymy, jak się to spisze, jak sprawdzi. I na lewą stronę za Maxa dałem takiego zawodnika, który ma być przyszłością. Jest to Alidou. No i to by było na tyle z większych zmian. Co do taktyki, ustawiłem również, aby skrzydłowi obrońcy mieli większy doskok. Lepiej starali się kryć i nie zostawiali tyle miejsca, bo to był mały problem z Mainz. Na szczęście oni tego nie wykorzystali. My jedziemy z tematem i dziś jest Wolfsburg, który, zobaczcie, też ma 3 punkty, więc również wygrali i również będą chcieli się pokazać. Będzie tam oczywiście w pierwszym składzie, jakby inaczej, Kamiński. Pozdrawiamy. <laughs> Ale ten mecz my dzisiaj musimy wygrać i nie ma innej opcji. Debiut przy naszym Deutsche Bank Park Arena i nasi kibice na pewno po pierwszym meczu myślą już tutaj sobie, czy nadejdzie dzień, gdy Eintracht będzie mistrzem Niemiec.
Halo, witamy i pozdrawiamy z frankfurckiego Deutsche Bank Park, gdzie liczymy dzisiaj na bardzo duże emocje.
Czy to ten sezon? Zobaczymy.
Przy mikrofonach jak zwykle meldują się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś zapraszamy Państwa na spotkanie w Bundeslidze.
Piękna kartoniada, nasi kibice stanęli na wysokości zadania, to i my musimy.
Eintracht Frankfurt zmierzy się z Wolfsburgiem.
Zespół gospodarzy zrobił na inaugurację to, co do niego należało. Miała być wygrana i była wygrana, a to najważniejsze. Teraz czas udowodnić, że nie był to przypadek, lecz efekt dobrego przygotowania do sezonu.
No, Luca Toni, jego trzeci mecz, drugi w Bundeslidze. Zaczynamy.
Bomba w górę, gramy.
Ło, jaki tam ślizg. Oj, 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 oj. Taka strata w środku.
I rywal zostaje w tyle. Kevin Trapp bez żadnego problemu.
Dobra, na skrzydło tam. Ole, żeś przysunął, stary.
Piłka opuściła plac gry. Out. Zdobywa teraz piłkę dla swojej drużyny. Piłkarze Eintrachtu Frankfurt zwyciężyli ostatnio w meczu z Mainz.
Kurde. Znowu pani sędzia?
Czego spodziewasz się po tym dzisiejszym starciu, Jacku?
Co do cholery?
W tamtym spotkaniu wygrali na wyjeździe 3-0 i już choćby wynik wskazuje, że to...
W tej Bundeslidze nie ma facetów?
Chwileczkę, teraz popatrzmy, jaka okazja.
Tu już powinno być jeden.
Broni ten strzał, ale co dalej? Doskonale się teraz zachował, było groźnie, ale nie wahał się ani trochę.
Kurde. Ale napastnicy tutaj walczą.
Nie mam pojęcia, jak on zatrzymał ten strzał, ależ teraz interwencja bramkarza i nadal mamy tu...
Okazja nie z tej ziemi! Broni Trapp! Brawo dla bramkarza!
Bramkarz ładnie, bardzo ładnie.
Rzuca w okolice 11 metra. Uwaga, niewiele dało to wybicie. Strzał, ale zabrakło celności.
Oj, panowie!
Nie ma gola.
No nie tak miało wyglądać w obronie. Ja wiem, że to Wolfsburg.
I już skupia uwagę rywala na sobie. Przerwana gra i rzut wolny, ale bez kartki.
Faul na Hasebe. Najważniejsze, że nie stracił piłki.
I to tyle z tej akcji.
Ależ mi zabrał, ależ mi zabrał. Pojechał ze mną jak z juniorem. Ach, prawie to zgarnęłem.
Nigdy nie jest łatwo przewidzieć, kto będzie miał największy wpływ na losy meczu. Ale w tym przypadku można obstawiać w ciemno.
Kamiński.
Czego spodziewasz się po gwieździe tego zespołu?
Zobaczymy, czy podtrzyma dzisiaj dobrą pasę. W poprzednim meczu zdobył dwie bramki i był niesamowicie groźny.
Kurde.
Ale uwaga, mamy nadal coś z tego może być. Oj, co tu się właśnie wydarzyło?
Co ten bramkarz?
Mamy bramkę samobójczą.
O matko.
O nie tak to miało wyglądać.
Kamiński.
Zobaczmy raz jeszcze, jak to wpadło.
Pomógł.
Co za pewność.
Ja nawet nie będę na to patrzał, bo ten bramkarz zaczyna mnie, delikatnie mówiąc, rozczarowywać.
No ale cóż, takie wpadki się zdarzają. Mam nadzieję, że szybko o tym zapomni i skupi się na grze.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0.
Czemu nikt mi nie wychodzi, no.
Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę.
Kurde, ten Wolfsburg.
Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala.
Przy tej kontrze kibice na chwilę podnieśli się z miejsc, ale zupełnie niepotrzebnie.
Wolfsburg całkiem nieźle sobie radzi.
Da im teraz remis! Zablokowany ten strzał. Była okazja.
No nie, no Ali dół.
Bramkarzowi pewnie zrobiło się gorąco. Tymczasem piłka opuszcza boisko.
Transfer.
O tym transferze dużo się ostatnio plotkowało, więc nie dziwi, że oficjalnie go potwierdzono.
Nie, tam.
To młody i bardzo perspektywiczny zawodnik. Jeżeli będzie dobrze prowadzony, dostrzegam w nim potencjał na gwiazdę na długie lata. W międzyczasie niech obserwuje starszych kolegów i przyswaja jak najwięcej.
Wolfsburg ostrożnie z tyłu. Już pewnie wynik przecież mają.
Przechwyt. Dobre zachowanie.
Szybciej, szybciej w ataku. I dokładnie, do cholery.
No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak.
No i zostawił go. Na szczęście nie wykorzystał tego.
Szansa! Ależ ma rozregulowany celownik ten zawodnik.
Nie podoba mi się nasza gra w
Niebywałe.
To niesamowite, że piłka nie wpadła do siatki.
obronie.
I dostałem informację, że w meczu, który rozgrywa RB Lipsk, mamy zmianę wyniku.
Mamy pierwszą bramkę dla drużyny RB Lipsk. Gola zalicza Dani Olmo. To było doskonałe trafienie z daleka. Obecny wynik brzmi 1-0.
Kurde.
Na zegarze 24. minuta meczu.
Bardzo dziękujemy. Sędzia pozwala grać dalej.
No i dlaczego on przeszedł?
Wolfsburg buduje akcję w środku pola.
Jakim cudem?
Przecina teraz dośrodkowanie. Doskonale się tam ustawił w obronie. Gwizdek!
Spalony na szczęście, no ale...
Mamy spalonego.
A więc nici z tej akcji.
No nie podoba mi się to, co w obronie gramy.
Nie udał się powrót na pozycję, trochę zabrakło porozumienia z przodu.
Jest komu podać. A teraz znakomite dogranie. Mamy bramkę!
Któż by inny?
I znowu mamy remis.
On się nie myli.
A to wiele zmienia w tym meczu.
A już się bałem, że spalony.
Mamy na powtórce jak na dłoni. Wspaniałe podanie, aż się prosiłoby to wykorzystać. Ale największe brawa należą się chyba za wykończenie tej sytuacji.
Bardzo ładny po rogu.
Obrona robiła co mogła, żeby nie dopuścić do strzału. Niełatwo jest skierować piłkę do bramki pod taką presją.
No i gramy od nowa. Jest remis.
I mamy remis. 1-1. Spokojnie próbują znaleźć to kluczowe podanie. Dobra ta interwencja. Sędzia nie może tego nie gwizdnąć.
No naprawdę, tam...
Oczywisty faul i rzut wolny.
Gówno nie faul.
O, teraz świetne zachowanie w defensywie. Akcja zastopowana. Ależ poszedł na przebój. Ten strzał skutecznie zablokowany.
Dobra, jedziemy teraz. Mamy tutaj dużo miejsca.
Miejscowa drużyna zdecydowanie częściej jest przy piłce.
Aj!
Tyle, że podawaniem piłki między sobą nie wygrywa się meczów, a tego tu przecież od nich wszyscy oczekują. No może poza kibicami drużyny przeciwnej. Muszą w końcu zagrać coś stworzyć, bo na razie to tak spójrz, to może być bramka.
Kurde!
Poprzeczka i piłka poza boiskiem.
Ale tam prawy obrońca niestety odwalił
Szkoda, tutaj trochę zabrakło.
Dobrze pomyślane i w sumie nieźle wykonane.
kaszanę.
Tak czasem bywa, że na drodze do szczęścia staje poprzeczka.
Ależ oni wysoko kryją.
Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony.
Beznadziejnie tutaj podał Kolo. Kurde, no miało być bliżej.
Piłkarze Wolfsburga zdobywają kolejne metry. Dośrodkowanie mogło być lepsze, bez trudu połapali się przeciwnicy.
Miało być bliżej, a wcale nie jest bliżej, jeśli chodzi o bocznych obrońców.
No tak, oczywisty faul, sędzia dyktuje rzut wolny. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. Teraz jest konieczny powrót do obrony. Spalony. Za wczesny sprint albo spóźnione podanie.
Kurde. Szkoda, szkoda. Bo kontra była ładna. Taka błyskawiczna, bym powiedział.
Ha, piłka zostaje na placu gry. Może być ciekawie. Niegroźna ta centra. Łatwo chwyta bramkarz. Na tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. Ma teraz na skrzydle otwartą autostradę.
Neres.
Uwaga, będą prowadzić!
<laughs> Pięknie to zagrali.
Znakomite wykończenie! I oto ma na koncie już dwa trafienia.
Znowu Kolo.
Teraz czy dołoży do tego trzecie?
No Neres ma za zadanie pomagać Kolo z przodu.
Bramkarzem zwycięzca mógł być tylko jeden.
Mocno w ofensywie, jak tylko się da.
Rzut oka przed strzałem, gdzie jest golkiper i pewnie wykorzystana ta stuprocentowa okazja.
Bałem się, że Kolo Muani gdzieś tam będzie kryty i nie będę miał za bardzo jak podać, ale udało się, jest super. No i koniec pierwszej połowy.
Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy.
Nie podoba mi się to, co gra prawy obrońca.
Piłka w grze.
A jak tam inni? O, te najważniejsze. Leipzig wygrywa. No ale oni też są, widzę, tacy już podmęczeni. A czy tam Buta mógłby grać? Mógłby grać. Hasebe. A gdybyśmy wpuścili tam Jakicza? Nie najgorzej. No dobra.
Zobaczmy teraz. Uszczelniłem sobie obronę.
Gracze Wolfsburga przystępują do drugiej części tego meczu z jednobramkową stratą. Przekonajmy się, czy stać ich na zdobycie wyrównania.
I teraz szybko. Jest Lindstrom, jest Lindstrom.
Tymczasem padła bramka w meczu Bayeru Leverkusen. O szczegóły poprosimy studio.
Pięknie do Neresa.
Ale szansa przed Dawidem Neresem. Ależ teraz bronił.
Ależ kurde obronił.
Wydawało się, że jest bez szans.
Wykazał się najwyższym kunsztem. To naprawdę była bardzo trudna do obrony sytuacja.
Ładnie z lewej nogi Neres.
Będzie zmiana. Czy wywołana kontuzją, czy bardziej taktyczna?
Na głęboko.
Może się okaże za chwilę. Arnold.
Niebezpieczne to było.
Próba odbioru w ataku. Wybacz, że wszedłem ci w słowo. Bramkę zdobywa Bayer Leverkusen, a więc mamy 1-0.
Pogubili się chłopaki tutaj w ataku.
I strata piłki.
Kurde, to nie miało być tam.
Takie małe przypomnienie. Niebawem mecz Bundesligi, na który czeka liczne grono kibiców niemieckiej piłki, także u nas w kraju. Eintracht Frankfurt zmierzy się z Werderem Brema.
Jestem jakoś dziwnie spokojny, że zobaczymy wtedy niezłe widowisko, tym bardziej więc namawiam widzów, by obejrzeli to spotkanie.
Kurde, Neres. Na szczęście to spieprzyli. Ach, nie dał się załatwić.
Czas sięgnąć do rezerw, wpuścić nowe siły na murawę.
Jest Götze, jest Götze.
Podanie do Götze. Piłka posłana na dalszy słupek.
A głęboko, za głęboko.
Tak należy przejmować piłkę przy wrzutkach, nawet pod presją.
A na krótkim stał Kolo. I to trzeba było wykorzystać. Dojeżdżamy ich tutaj. No, uciekł mi, uciekł.
Ciągle utrzymują się przy piłce, mogą to rozegrać na różne sposoby.
No daleko.
Łatwa interwencja Trappa.
Za daleko to było, żeby nam zaszkodzić.
Dostałem informację, że w meczu, który rozgrywa równolegle RB Lipsk, padła bramka.
To kolejne trafienie dla drużyny RB Lipsk.
Zostawili nas. Jest Kamada.
Tego gola strzelił.
Szansa! Może teraz nie strzelić!
Siedzi.
Bramkarz został gdzieś w tyle, więc strzelił pewnie do pustej bramki.
Brawo, brawo, chłopaki. Rozklepany tutaj zespół Wolfsburga, ale takie dziury w obronie zrobili.
Warto chyba zauważyć, że obrona mogła w tej akcji zachować się lepiej. Zabrakło jednak asekuracji i w efekcie mamy gol.
I wszystko stało się już na spokojnie.
Mamy więc 3-1.
Myślę, że
Ostatnie pół Godziny gry przed nami.
Już nie mają o czym marzyć.
Przepraszam, musiałem przerwać. Bramkę zdobyła ekipa RB Lipsk. Prowadzą teraz 2-0.
Ale dalej atak Eintrachtu nieustanny.
Ciągle przy piłce Eintracht nie dają rywalom pograć, bo jaki jest najlepszy sposób na uniemożliwienie przeciwnej drużynie strzelenia bramki?
Prawda? Wiedź w nie...
Nie oddawać piłki. Jeśli ty jesteś w posiadaniu, to strata gola w tym momencie nie jest zagrożeniem.
Oj, oj, oj. Aj, Götze. Ależ błędów.
Podejście wyżej, odbiór.
Zobaczcie, jaka kopanina.
Klasyka nowoczesnego pressingu. Bramkarz wybija, ale gra się toczy. I po akcji, jak się okazuje. Muszą bardziej uważać, tracą szybko posiadanie.
Szkurde, no przejęli nasze wszystkie piłki.
Niedobrze. O, taką interwencję to ja rozumiem.
Dawaj do Kolo.
Skutecznie i czysto.
Pięknie.
I dostałem informację, że w meczu, który rozgrywa RB Lipsk, mamy zmianę wyniku.
Nie daj im tam Kolo.
To trzecia bramka dla Lipska.
<laughs> Jakie sztuczki.
Prowadzą teraz 3-0.
Zabawił się z nimi.
Zegar na stadionie wskazał właśnie 68. minutę.
Kurde, Kamada.
Dziękujemy za tę informację. Strata, rywale przy piłce. Już niedługo kolejne mecze w VATV, w tym wspomniane teraz spotkanie.
No Kamada sobie nie poradził. Kontra.
Jestem jakoś dziwnie spokojny, że zobaczymy wtedy niezłe widowisko, tym bardziej więc namawiam widzów, by obejrzeli to spotkanie.
Dobra, zrobimy jakieś zmiany, bo widzę, że tutaj i Götze podmęczony i Kamada też jakoś średnio. Wpuśćmy Rodę. Wpuśćmy Soła. Alidou. Może wpuścimy też już Borę. No, brawa. Brawa dla zawodników. Długa piłeczka na Borę.
Ależ teraz dobre podanie.
Nie, tutaj jest tuta.
Tak należy bronić dostępu do własnej bramki.
Jest przy piłce Borę.
O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór.
A, gęsto, gęsto tam było.
Zawodnicy Wolfsburga mogą ruszyć skrzydłem, mają miejsce.
Aj.
Ale nic z tego nie będzie.
Pięknie, buta.
Dobra gra w obronie. Było tam przewinienie, ale jednak sędzia pozwala dalej grać.
Neres. Aj, za bardzo poszedł tam.
Za plecy.
Koniec meczu zbliża się wielkimi krokami, a miejscowa ekipa może być właściwie pewna zwycięstwa.
<gasps> Ależ to skopali.
Przerwijmy, bo jest groźna akcja.
Brawo!
Ja również.
Skuteczne zejście do parteru i skuteczna interwencja.
<laughs> Nie wiedziałem, co zrobić. Czy przerzucić bramkarza, czy...
Trzeba mieć sporo odwagi, żeby tak się rzucić komuś pod nogi. Brawo za decyzję.
Teraz dobre zagranie. Czy potrafią to wykorzystać?
No i co my tu zrobimy?
Szansa! Świetnie teraz przewiduje, gdzie się ustawić.
Kurde. Wolfsburg w drugiej połowie robi dużo błędów.
Dostałem informację, że w meczu, który rozgrywa równolegle RB Lipsk, padła bramka.
Już mnie tutaj w dwóch chcieli załatwić.
Tak, mamy bramkę dla drużyny RB Lipsk.
Ujujuju, licz tam.
Tego gola strzelił Timo Werner. Mamy więc dublet tego zawodnika. Popisał się naprawdę ładnym wykończeniem.
Pięknie.
Podwyższają wynik na 4-0. Minęła 83. minuta.
Tam był chyba faul.
Dobre przerwanie akcji rywala.
Bardzo nieładnie z waszej <laughs> strony.
Zagrywa w pole karne. Dośrodkowanie bez problemu wyłapuje bramkarz.
Rzuć to, rzuć tutaj. Buta powinien mieć sił trochę.
Dawid Neres teraz.
Kurde, znowu tutaj tak ciasno. Nie doszło.
Niedokładne teraz podanie. Strzał teraz, ale bramkarz teraz bardzo dobrze.
Ach.
Przyjrzyjmy się powtórce z technologią Goal Line. Rzeczywiście piłka nie przekroczyła całym obwodem linii bramkowej, a zatem nie ma.
No, widzę, że lubi nasz bramkarz adrenalinę. <laughs> Trochę dziwne to było zagranie. Dobra. Odkręcimy trochę mocniej.
Teraz z rogu na 11 metr.
Co to za główka była?
Koniec!
Koniec.
Górą drużyna gospodarzy.
Koniec.
Mogą zejść z boiska z podniesionym czołem.
No, w pierwszej połowie było dość nerwowo.
Za nimi drugie spotkanie i wciąż bez potknięć.
Ale w drugiej już Wolfsburg mocno,
Komplet zwycięstw oznacza, że w pełni realizują założone cele.
no mocno spadł. Kolo Muani znowu nie zawiódł. Mam nadzieję, że tak już zostanie. Święto we Frankfurcie. Dwa zwycięstwa. Bramki 6-1. Więc jest to bardzo dobry start w Bundeslidze. Krótkie przypomnienie. Niech będzie.
Uwaga, niewiele dało to wybicie. Strzał, ale zabrakło celności. Nie ma gola.
No w pierwszej połowie rzeczywiście trochę Wolfsburg postraszył.
Ale uwaga, mamy przechwyt.
Ten początek.
Oj, co tu się właśnie wydarzyło?
No, nasz bramkarz...
Mamy bramkę samobójczą. No,
Chłopie, no.
jest komu podać.
Tutaj te podanie.
A teraz znakomite dogranie.
Gdzie myślałem, że będzie spalony. I w ostatniej chwili strzał po długim.
Mamy bramkę! I znowu mamy remis. A to wiele zmienia w tym meczu. Poprzeczka i piłka poza boiskiem. Szkoda, tutaj trochę zabrakło.
Dobrze pomyślane i w sumie nieźle.
Ma teraz na skrzydle otwartą autostradę. Uwaga, będą prowadzić. Znakomite wykończenie. I oto ma na koncie już dwa trafienia.
Znakomite. <laughs> To wystarczyło dołożyć nogę.
Ale szansa przed Dawidem Neresem. Ależ teraz broni. Wydawało się, że jest bez szans.
Tu trzeba było chyba po krótkim uderzyć.
Wykazał się najwyższym kunsztem, to naprawdę.
Albo podać. Tutaj rozklepani.
Szansa! Nie może teraz nie strzelić! Bramkarz został gdzieś w tyle, więc strzelił pewnie do pustej bramki.
Drugi strzał praktycznie na pusto. Końcówka meczu.
Strzał teraz. Ale bramkarz teraz bardzo dobrze.
Miał być bardziej po rogu, ale wyszło jak wyszło.
Przyjrzyjmy się powtórce.
Ważne, że celnie i w miarę fajny strzał wyszedł. Nie idziemy na żaden wywiad. Ja mam dość słuchania głupot. <laughs> Statystyki meczu. Zobaczcie, Wolfsburg miał więcej strzałów. Więcej celnych podań. Ale w drugiej połowie to praktycznie my rządziliśmy już. Jak tam wyniki meczów? Ciekaw jestem. Jak tam nasze wieści z tabeli. No tutaj Kolo jak zwykle na pierwszych stronach <laughs> z dwiema bramkami. Jest Giki, zobaczcie, jest Giki. Augsburg wygrywa i Leipzig. De Vrij przychodzi. Uuu. Niezły transfer, przyznać trzeba. 4-0 z Freiburgiem. Uuu. Ostro. Juventus liczy, że Burgard wkrótce do nich dołączy. A niech idzie. No i jak tabela? Trzy zespoły zostały z kompletem punktów. I nie ma tutaj Bayernu i Borussii. A, Borussia ma jeszcze mecz zaległy, dobra. Ajajaj. A już się tak cieszyłem, że tylko Leipzig i Leverkusen.
Z przodu. Czy będziemy robić jakieś zmiany? Nadal nie jest pewna kwestia lewej obsady. Ani Alidou, ani Hasebe. Trzeba będzie coś zrobić trochę ze skrzydłami w obronie, żeby one były chyba trochę ciaśniej, bliżej obrońców środkowych, bo coś nie idzie to takie krycie bliskie, więc coś tutaj muszę powymyślać. Nie wiem, czy coś możemy pozmieniać. No Alidou możemy zmienić jednak. Chyba Max jednak pogra. Kamada w środku nie był jakiś wyśmienity. Lindstrom w sumie też, więc nadal tutaj będą jakieś zmiany, roszady i rotacje. Ale ten odcineczek sobie już tu oczywiście kończymy po meczu. Żegnam Was z Deutsche Park, z Deutsche Bank Park Arena. Dziękuję Wam jak zwykle za oglądanie. Łapki w górę dla zasięgu, jeśli materiał się Wam podobał. Zachęcam Was oczywiście do komentarzy i do klikania w subskrypcję, aby zobaczyć kolejne mecze Eintrachtu, jak i kariery Fiorentiną, do czego również zachęcam Was do oglądania. Zwłaszcza że przed nami przecież mecz Lecha z Fiorentiną, więc warto może trochę poznać zespół Serie A. No, ale kończę już ględzić. <laughs> Widzimy się w następnym materiale. Hej!